Pochodzę z tej samej parafii, z której pochodzi Alicja, z Bożego Ciała w Szczecinie. Alicja pracowała w biurze, ja zajmowałam się żywym różańcem, prowadziłam żywy różaniec, bibliotekę, stąd czasami się mijałyśmy i czasami parę słów między nami było. Ale skąd wzięłam się w grupie i czym się zajmuję? Temat mój od początku to zaplecza duchowe. To jest temat oparty na dogmacie świętych obcowania. A dlaczego? Od 32 lat należę aktywnie do Apostolstwa Pomocy Duszom Czyśćcowym. Apostolstwo ma swoją grupę w Szczecinie również, w Miłosierdziu Bożym, którą przez 9 lat prowadziłam. Działa ono przy Zgromadzeniu Sióstr Wspomożycielek Dusz Czyśćcowych. I ten długi okres czasu aktywnej pomocy duszom czyśćcowym pozwala mi na prowadzenie tego zaplecza duchowego. Jak można, kilka pytań może, jak zrodził się ten pomysł założenia zaplecza? Budowała się nasza wspólnota, umacniała się, środowisko Alicji Lenczewskiej. Bardzo mocno przeżywałam słowa Pana Jezusa właśnie o budowaniu. Pan Jezus, wiadomo, przestrzegał przed budowaniem na piasku i bardzo zachęcał na budowaniu na skale. Dla mnie, która przez tak wielki okres, długi okres czasu zajmowała się duszami czyśćcowymi, ta skała to po prostu wieczność. Zastanawiałam się wtedy, co można zrobić, żeby, jak każda wspólnota, na pewno będą burze, będą zawieruchy, będą problemy. Na czym oprzeć tą budowę, żeby się nic nie zawaliło, żeby przetrwała. I wtedy zrozumiałam, że w tym może pomóc dogmat świętych obcowania. 3 lata temu, kiedy to się zrodziło, przedstawiłam członkom naszego sekretariatu taki projekt, taki pomysł właśnie założenia zaplecza duchowego dla Alicji Lenczewskiej. Pomyślałam, że święci, błogosławieni, słudzy Boży i dusze czyśćcowe to taki fragment, to taki fundament sialu bardzo pewny i to będzie po prostu grupa wtedy silna Bogiem.
Pozwolenie dostałam na to założenie, była zgoda i w ten sposób powstało pierwsze macierzyste zaplecze duchowe właśnie Alicji Lenczewskiej. Takie zaplecze składa się z czterech części. Wszystko jest oparte na dokumentach, na świadectwach, wspomnieniach. Wszystko ma swoje oparcie w autentyczności, w faktach. Trzy pierwsze części tego zaplecza to są święci, błogosławieni i słudzy Boży, umiłowani przez daną duszę, która jest taką wiodącą w danym zapleczu. Tu chodziło o Alicję Lenczewską, ponieważ ona była bardzo czytana, więc zebrała się spora ilość, aż 42 świętych wynotowałam, 21 osób błogosławionych i 6 sług Bożych. I te pierwsze trzy części to są właśnie osoby, o które można prosić o pomoc. Alicja się do nich zwracała i my także możemy się do nich zwracać. Ale czwarta część to są ci, którym się od nas należy pomoc. Pierwsze trzy, no to oni nam pomagają. Na naszą prośbę oczywiście. A czwarta to ci, którzy czekają na nas, na nasz dar, członkowie wieczności. Jeżeli chodzi o Alicję Lenczewską, to zebrało się na dzień dzisiejszy 214 osób. To są członkowie rodziny, współpracownicy w pracy zawodowej, w pracy potem w Kościele Bożego Ciała, rekolekcjoniści, spowiednicy, członkowie grup modlitewnych, do których należała, współuczestnicy pielgrzymek, rekolekcji, osoby, którym pomagała, znajomi. Te 214 osób otrzymało już pomoc. A jaka to jest pomoc? To jest dar w postaci udziału w mszach świętych misyjnych wieczystych w Pieniężnie. Tak wygląda pierwsze zaplecze. Ale to macierzyste zaplecze dało takie możliwości, były takie natchnienia, że na dzień dzisiejszy mamy wykonane 33 zaplecza. I jest to już pokaźna ilość zmarłych, którzy otrzymali naszą pomoc, to znaczy w postaci wpisu na msze święte wieczyste, to jest już 2400 osób. Czyli ci, którzy są nam bardzo wdzięczni za to, co otrzymali. Na tym polega dogmat świętych obcowania.
Dodam jeszcze, że sprawa zapleczy duchowych była przedstawiona księdzu arcybiskupowi Andrzejowi Dziędze na takim spotkaniu konsultacyjnym 10 marca 2022 roku. Otrzymała jego akceptację i błogosławieństwo. Muszę też powiedzieć, że odprawiane są msze święte. Właśnie nasz opiekun, ksiądz Piotr, odprawia msze święte z intencją o łaskę zjednoczenia z Bogiem dla członków danego zaplecza. Najczęściej są to msze święte we wspomnienia liturgiczne. Jest też bardzo ciekawy fragment w świadectwie 268, świadectwo 268, który dotyczy właśnie tego, co mówię. Może najpierw jeszcze słowa Jezusowe, o których ksiądz, nasz opiekun mówił. I okazuje się, że one dotyczą również tego, o czym mówię, czyśćca i pomocy duszom czyśćcowym. To są słowa właśnie kocham was. One się odnoszą także do tych, którzy odeszli już z naszej rzeczywistości ziemskiej. Pan Jezus prosi o naszą życzliwość i miłość do zmarłych. No posłuchajmy, świadectwo 268 o duszy cierpiącej w czyśćcu. Pisze tak, mówi tak do Alicji. Pomocnikami mogą być ludzie żyjący na ziemi, jeśli chcą o nim, tej duszy, pamiętać i okazać im życzliwość. Alicja pyta, a jeśli ktoś myśli nieżyczliwie? Pan Jezus odpowiada, to utrudnia oczyszczenie, osłabia siły, psuje narzędzia i proces oczyszczenia trwa dłużej, jest trudniejszy. A więc kochajmy dusze oczyszczające się w czyśćcu. Dziękuję.